Cześć wszystkim. Ostatnio jestem tak zajęty pisaniem, że niestety wyglądam jak małpa, bo nie mam czasu iść do fryzjera.
Nie tylko wyglądasz.
Dzięki. Ale ja tego nie cierpię. Nienawidzę nagrywać rolek, rozumiesz?
Ale Monika mówiła, że musisz nagrywać rolki, jeśli chcesz mieć zasięgi.
Ja nie cierpię nagrywać rolek.
Przestań pajacować.
No dobra. Jutro, czternastego czerwca, na mojej stronie W W W pojawią się pierwsze dwa oddziały... Kurwa. Pojawią się pierwsze dwa rozdziały spin-offu.
Tak, tak, pokazywanie się w przypadku każdego pisarza jest ważne. Chcemy pokazywać swoją twórczość, chcemy pokazywać swoje książki, swoje e-booki, ale obawiamy się pokazać siebie. Rolki są w tym przypadku bardzo przydatne. Jeśli nie masz pomysłu, co kręcić, jak się pokazywać, jak się odważyć, to koniecznie wskakuj do klubu pisarza Po prostu pisz. Tam spotkasz ludzi takich jak ty, między innymi Zibiego. Zapraszam.